Hej, cześć, witajcie, z tej strony Tymonix i dzisiaj będziemy grali Sonic One Last Round. Czyli, czy One More Time, chyba One Last Round. To starsza wersja, no do nowszej przejdziemy później. No i niby to ma być straszne. Bo to jest Sonic, fanmade Sonic Exe, no to... Co to za ręka? A, to pewnie Sonic. O, wświetlił mi się jakiś Sonic na ekranie, czekaj. No coś ledwo go widzę. I co to badniki? W ogóle pierwszy raz takie seria na kanale. Może kiedyś normalnego Sonika pogram, ale wątpię. Ej, oni są zepsute, czy mogli zniszczyć? Nie. Ja już kiedyś dużo Sonika grałem, no. To jest Tails Sonic trzy. Chyba poznaję, tak, tak, to jest, to jest Tails Sonic trzy. Bo się tak lata. No, co jest grane? Jest, jak to wygląda? O kur-, dobra, nie. O, czekaj, czekaj. Chyba gr- grałam taką jedną grę i tu zawsze sekrety były. Więc ja idę poszukać jakiegoś... O, jest Luiczyk. Nie, chyba Luiczyk, nie wiem. Nie znam się na youtuberach. Czy na tych... Ale siema, w ogóle patrzy na mnie. Czy mogę tędy przyjść? Nie, dziwne, no dobra. Ej, to... Ej, to jest Sonic. Siema Sonic, co ty? Jakąś zupę je. Nie, to nie jest zupa. O, wyświetliło mi się coś. Witaj, mój stary przyjaciel. No okej. Oje, to jest... Co płacze? I co te pła- kwiatki są takie spuszczone, nie wiem, kwiatki... Kwiatki straciły słońce. Bo to teraz nie świeci słońcem, tylko, tylko twarzą Sonika Exe już. Ciekawe, ja go nazwam O M C, bo tak... Zwykle na YouTubie tak się na... O ja, nie! Uciekam od tego, uciekam od tego, uciekam od tego. O Jezu, ale jump! Ej, dobra, to nie było też takie straszne. Mam nadzieję, że mi coś znowu na mordę nie wyskoczy. Goni mnie coś, goni sobie, goni mnie coś. Goni mnie coś, goni mnie coś.
O ja, co to było? Ej, nawet nie zau- a tu jakaś macka była. Tam się Sonic śmiał chyba. O, wpadłem. O, ząbki pokazał. Dam, to wygląda trochę ła- łatwo, dajmy trochę detali. O kurde. Ja uciekam. Nie chcę mieć kłopotów. Ja nie chcę mieć kłopotów, ja nie chcę mieć kłopotów po prostu. Okej. Okay. A! Czy to było... A! <laughs> Operę mi wyskoczyło, dobra. Ej, kurde. Ale mi ekran... Ej, to, to to jest? A znak Sonika. A jaki ja szybki jestem. Gdzie ja wpadłem? Nie powinienem tu być. Co to? Co to? Ja skakać nie mogę. Naj, no najlepiej, najlepiej. Oj kur... Ale mam małe oczy. Nie, nie, tylko nie to. Kurde, co horrorowa seria na kanale. Chłop zaczął grać Tailsem w piłkę. Jakiś, jakiś gruby trochę chyba. Nie zdążyłem. Aha, to koniec? Nie, gra to pewnie więcej zakończeń jest, to idziemy do Knucklesa. O, też mi się ta buźka pokazała. Teraz jest bardziej widoczna, bo jest trochę ciemniej. Czekaj, to jest dobry kolor? Czy to nie powinno być czerwony? Ja się boję tu wpaść, ja się boję tu wpaść. O ja, wydałem go z tyłu. Nie za szybko, kurde, to jest dziwne. Może tam na górze coś będzie? Nie wiem, może później sprawdzę. Ja się boję tam wpaść, bo że jakiś jumpscare dostanę. Wtedy na... Wtedy na ma na brzuchu, czekaj. Ale on w, w kogoś, w kogoś przywalić. Ja mam ten trik na kogoś, tak się szybciej spina. Coś jest tu, coś tu jest. Dobra, będę tak powoli szedł. Jeżeli chcecie więcej Sonic Exe czy Sonika normalnego, to piszcie na kanał, to piszcie na społeczności. Nie. Czy to Fatal Error? Tak, to jest Fatal Error. I dobra, nie idę, bo może mi zhakować coś. Nie idę. Nie chcę, żeby mi zhakował konta Knucklesa, ale dobra. Knuckles ma swoje konto. Teraz...
Nie. There's no escape, nie ma ucieczki. Kurde, Sonic, Sonic się ogolił, czy co? Nie znam się. Ej, czekaj, dobra, coś tam będzie na bank. Dash. No może zobaczę. Dobra, wlecę to w odra... mister Pixel? Czy coś tam? Nie znam się. A ja mu teraz przywalę za to, że straszy mnie tą grą. Y. Kurde, nie przywalę mu. Kurde, mogę stąd wyskoczyć. Mogę. Teraz będę uważał, żeby nigdzie nie wpaść, bo się boję. Oj! Ale jumpscare! O kurde, kolejny jumpscare. Ale mnie już tak nie wystraszyło. Ale teraz jest tak ciemno, że ja nic po prostu nie widzę. Co ja mam zrobić? Dobra, idę na górę, bo się boję. Jeżeli będzie znowu fatal error, to ja nie wiem. Co to? Co to jest? Dobra, ja tam nie idę, ja tam nie idę. To wygląda zbyt przerażająco, ja tam nie idę. Może kiedyś pójdę. W następnym odcinku. Kurde, nie mogę robić sprinta ani skakać nie. Zna- znalazłem cię. Co to? Czekaj, czekaj, co to? A go trzeba odstraszyć, jak gram w coś podobnego. No i wygrywamy to. Najgorsze jest to, że skakać nie mogę. Ojo. Tails! O kur... Co? Dobra, nie.
So many souls to play with. So little time. We can play again, though. Don't you agree?
Ale fajny... Fajnie mówi. Aha, muszę znowu Tailsa, to ja coś źle zrobiłem. Dobra, widzimy się, może znajdę nowe zakończenie. O, nowe zakończenie, o kur...
Some things never change.
Coś nowego. O, nowy Sonic. A teraz ma takie... Hide and seek w końcu coś nowego. O kurde, to jest ma face. To jest ma oko z keczupu chyba. Albo z krwi, inaczej mówiąc. To jest Angel Island, ale zepsute, kurde, to nie jest... Nie! Co to? A to X, Sonic X się ma. Aha, okej, jumpscare. A tu coś... Nie, dobra, wracam się. Znaczy ja się tej gry za bardzo nie boję, ale reaguję na nią. Ja będę te kamienie rozbijał, jak wszędzie są. Wydaje mi się, że tak, zobaczymy tu zaraz. No. To jest mas... Ciekawe, czy on straci ogon. Jak... Kurde. Jak chcecie, żeby najgorszą, najnowszą grę Sonic One More Time Repixeled, bo widziałem, że to jest mega me, mega ta cutscenka śmierci totalnie mega mega mocna jak na taką grę. Chcecie, to pod tym filmem, chociaż nie, raczej nie dacie rady, tysiąc like, to, to w jakimś odcinku na pewno zrobię coś takiego. Może kiedyś też nawet nie wbijecie tych tysiąc. O kurczę. Ej, dobra, goni nas. Haj. Co to będzie? Nie, on mnie złapie. Ale co ja mam zrobić, żeby mnie złapał? No? Nie, no. Spróbuję jeszcze raz, bo na pewno damy od niego uciec. Na pewno. Nie, to jest game over. To jest game over.
You know, you were just as slow as last time. Why don't you try again?
No spróbuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że będzie inaczej. Ale no, jak mam sobie spróbować jeszcze raz, jak to już... Muszę chyba coś zrobić takiej. Dobra, poszukam w internecie. Ej, dobra, chyba... Nie wiem, coś widziałem? Trzeba wcisnąć jeden. A czy tak działa to z Eggmanem? Nie. Eggmanem tego nie działa.
Dziwne, że tego się nie da wrócić, ale już tak zaczynamy. Jezu, sorry, musisz jeszcze to raz przeżyć. Kurde, a te fanmade są spoko, tylko jak tam byłem na konsent, to ja nie chciałem tam iść, bo to już od początku brzydkie wyglądało. Brzydkie, bo mi się nie podobało. Ale dziwnie to wyglądało. Okej, robię cięcie. Okej, już jestem w tym momencie, gdzie będzie nas gonił Sonic i musimy uciec jakoś. Proszę. O! Nie. Jak od niego mam uciec? Dobra, nie, nie dam rady. Czekaj, może? Nie, nie, nie. A ile razy mam próbować, no? Wygląda na to, że to koniec tego odcinka, bo nie wiem, jak zrobić inne zakończenie. W ogóle czy się da? Bo I want to try again, no to spróbowałem jeszcze. No, dobra, trzymajcie się do następnego, może uda mi się zrobić Egg- Eggmanem. Cześć.